Siema! Witam was na nowym odcinku. Ja sobie podłączę teraz słuchawki, tylko czekajcie chwilę, chwileczkę, bo ten kabel się zawiązał czy coś. Tak. Widzicie, teraz będę miał słuchawki. Chwila. Dobra, już mam słuchawki. Yy, I dzisiaj za jakieś dwadzieścia cztery godziny będzie coś nowego, czyli oczywiście transmisja na żywo. Tak. Transmisja na żywo. X D D. Dobra. I jakbyście chcieli wiedzieć, to mówię tak głośno, bo na odcinkach mnie w ogóle nie słychać. X D. No po prostu mnie nie słychać tyle. Yy. X D, czemu takie coś słychać bardziej niż mnie normalnie? X D. Dobra. Dobra, trudno. Eee, więc my będziemy grać jak zwykle w coś. Ale nie wiem. Tak jakby... Yy, jakbyście chcieli serio tą transmisję na żywo, to piszcie w komentarzach, bo... Yy, co? Czekaj. To też nie. I ty. Czekajcie chwilę, bo coś się chyba zepsuło. I ty. Się chyba zepsuło. Nie, jest. Dobra, to żartowałem. Dzisiaj będziemy komentować bajki. Już się boję. To jest nowa seria Ciumka i Smoczki. Serio. Świnka P. Tak. Dzisiaj będziemy komentować świnkę Pepę. Czyli najgorsze, co może być. Dobra. No czemu? Dlaczego? Dlaczego? Idź już. A ty co chlapiesz, gówniarzu jeden obsrany? Bo zaraz ci przypierdolę, George. No kurwa, już zaraz przy... Już zaraz, zaraz będą robić podwodną wojnę, kurwa. I zaraz zabijam wszystkich.
Kurwa. Kurwa. O, a, te, te, a ten już kurwa. Kurwa imprezę robi. Kurwa imprezę jakąś chlapiącą. No kurwa pojebany jakiś. Wszystko na tatę świnkę. Wszystko kurwa na tatę świnkę zaraz. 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 Zaraz dostaną w pierdol. O kurwa. O kurwa. O kurwa, czemu podlewasz Pepe? Będzie za, za będzie wie, jeszcze większe od siebie. O. Co płaczesz? Jeszcze głębiej wtedy będzie. O kurwa, jeszcze ten. Wpierdol zaraz dostanie. Jak za głęboko? Za głęboko to ty... To nie wiem. Tata świnka sa. Za głęboko to tata świnka sa. Aha, to, to nie jest jednak jego żona, tylko jego mama? Serio, ten świat jakiś pojebany jest. Świnka, twój stary. Chyba, chyba sranie. <laughs> Pasztet. No wow, moneta, kurde. Skarb chyba twojego starego, jak też był taki mały, że takie coś robi. A wezmę sobie jednego chipsa. Kurde, już to, już mi mózg przestaje pracować, kurde. To jest takie gówno jakieś, nie wiem. Pręd... Jego dupa chyba. Szybko, na pogotowie dzwonię. Pip, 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 pip. Halo, pogotowie? Dziadek Świnka! Eee, a. Ma, jesteście teraz zajęci, tak? A teraz dzieci czy zaczęły udawać jakieś yy, kraby, które właśnie będą zaraz sz- szczypiać. Szczypiać. Zaraz szczypać jego, tego co to świnka. A dobra, sp- spierdalajcie. Kurwa. Gówniarze jedni. Ty jesteś krabem chyba. Gruby krab.
Gówno, ja widzę. Ja widzę twoją dupę. Ja słyszę bardziej, jakby cię przejechałam, yy, jakby cię przejechał motor. Nie, to jest kokos. To jest twój stary. Ej, czekaj, co to X D było? Ej, czekaj, czemu to są, to jest, to są tylko jakieś kawałki? Czekaj. Ej, sorry, sorry za to. Mm. Cały, całe, cały odcinek, dobra. Jaki? Dobra, nie wiem. Losowo. O to, da, tak, tak, tak. To będzie najlepsze. Zamknij ryja. Cicho. X D. X D. O nie, dinozaur się zesrał. X D. Ale tu nie ma nawet niewidzialnej linii. O, tu przekroczyłeś linię! Gówniarzu jeden! Zaraz ci... Kurwa. Pierdolę, zaraz dostaniesz. Gówniarzu, przekroczyłeś! Przekroczyłaś linię! A teraz sorry, że zatrzymałem. Nie dla psa kiełbasa. Nie, dla mnie. Nie, bo dla mnie. Gówniarzu jeden! O, to jest zły ten. Czemu to tak źle to... Nie wiem. A P, aha, pewnie w nim siedzi gówno. A to ode mnie. Gówno. Cze- czemu ona to kupiła za... Na zadupiu. Na zadupiu ona to kupiła.
Wózek dla twojego starego? Nie, bo twój... I... Nie, ja dam nazwę, bo się kłócicie, kłócicie jak twój stary. Maciuś! <coughs> Maciuś! Ho, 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 ho. Zamknij ryja. Nie wygląda, jakby był magiczny. Ty chyba jesteś magi- magiczna, bo rozwaliłaś właśnie wszystko. Stary jedzie po mleko. Jedzie po mleko, widzicie? Zobaczcie. Zobaczcie. Zapierdala po mleko. Do sklepu, do sklepu po mleko, widzicie? Harmony! Ora, pyra, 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 pyra. Po mleko jedzie stary. Po mleko. Tak właśnie po mleko. Bo zaraz... Yy, nie wiem. Bo zaraz... Ale... On jednak nie poszedł po mleko, tylko po wodę. Widać jakiś gówniarz mały. Nie umie. Dobra. Bo jest taka moda teraz na kaczki. Jest taka moda na kaczki. Jak chcecie więcej z tej serii, to nie wiem. Piszcie, bo ja, ja mam już dosyć tego serio. To jest... Hmm.